Okręt Pueblo był niewielki. Mierzył 60 metrów długości. Jego załoga liczyła 83 osoby. Nie miał uzbrojenia, jeśli nie liczyć jednego ciężkiego karabinu maszynowego na mostku i kilku pistoletów maszynowych w kajutach załogi. I ta niewielka jednostka stała się przyczyną jednego z najpoważniejszych kryzysów politycznych na świecie.
Sensacje XX wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.
Kończył się rok 1967. Sytuacja w Azji pogarszała się. Rozpalała się wojna w Wietnamie. Wiele wskazywało na to, że Kim Il-sung, północno-koreański dyktator, szykuje swoje państwo do wojny. W 1967 roku na granicy dwóch państw koreańskich zanotowano 360 incydentów, w których zginęło 6 żołnierzy amerykańskich. Prezydent Lyndon Johnson chciał wiedzieć, czy rzeczywiście Korea Północna gotowa jest do wojny. Tę odpowiedź mogli dać tylko szpiedzy, samoloty zwiadowcze fotografujące zgrupowania wojsk i okręty z aparaturą pozwalającą podsłuchiwać rozmowy telefoniczne, łączność radiową i inne sygnały elektroniczne. Na podstawie tego materiału łatwo było się zorientować, jak daleko posunięte są przygotowania wojenne. W grudniu 1967 roku załoga okrętu Pueblo otrzymała rozkaz przygotowania się do trudnej misji. Była to stara jednostka. Zwodowana w 1944 roku przewoziła broń dla wojsk alianckich walczących w Europie, a na początku lat 50. zaopatrywała wojska ONZ w Korei. Mocno wyeksploatowana, została wycofana ze służby w 1954 roku i spokojnie rdzewiała w amerykańskim porcie. Aż w kwietniu 1962 roku odesłano ją do stoczni, gdzie została przygotowana do nowego życia – okrętu wywiadu elektronicznego. W maju 1967 roku na pokład Pueblo wszedł nowy kapitan, Lloyd Mark Butcher. Osierocony we wczesnym dzieciństwie, sam musiał walczyć z losem. Poradził sobie. Ukończył uniwersytet w Nebrasce. Wstąpił do marynarki wojennej. Marzył, aby dowodzić okrętem podwodnym. Los i przełożeni zdecydowali inaczej. Został dowódcą okrętu szpiegowskiego, który 5 stycznia 1968 roku wyruszył z amerykańskiego portu do Japonii. Ostatecznym celem rejsu był północno-koreański port Wonsan. Tam Pueblo, płynąc poza wodami terytorialnymi, miał rejestrować sygnały elektroniczne. Dla ambitnego kapitana zapowiadała się długa i nudna misja. Nie zdawał sobie sprawy, jak trudna i niebezpieczna, gdyż nikt nie poinformował go, że sytuacja w tym rejonie świata staje się coraz bardziej zapalna, a Koreańczycy coraz bardziej agresywni.
W bazie morskiej Yokosuka nad Zatoką Tokijską Pueblo pobrał zapasy. Na pokład weszło też kilkunastu tajemniczych mężczyzn. Nikt z załogi nie miał prawa z nimi rozmawiać ani wchodzić do pomieszczeń, w których zamknęli się natychmiast po zaokrętowaniu. Oczywiście marynarze wiedzieli, że mieszczą się tam urządzenia rejestrujące sygnały elektroniczne. Kapitan uważał, że nie należy tego ukrywać przed dobraną załogą, gdyż powstawałaby atmosfera niezdrowej ciekawości, plotek, domysłów, a to mogłoby zaszkodzić służbie. 11 stycznia Pueblo rzucił cumy i wyruszył na południe, aby opłynąć wyspy japońskie i wejść do cieśniny Tsushimskiej, prowadzącej w stronę Korei Północnej.
Sensacje XX wieku w Radiu Z.
W styczniu 1968 roku, gdy amerykański okręt szpiegowski wyszedł z japońskiego portu i zmierzał w stronę Półwyspu Koreańskiego, tam oddział 31 żołnierzy północno-koreańskich przedostał się przez zasieki i pola minowe założone w strefie zdemilitaryzowanej na granicy dwóch państw koreańskich. W niewielkich grupkach niezauważeni przemknęli się między patrolami i podążyli w stronę Seulu. Ich celem był pałac prezydenta Korei Południowej generała Park Chung-hee. Nad ranem 21 stycznia 1968 roku znaleźli się w odległości zaledwie 1 kilometra od pałacu prezydenta. Przed nimi była ostatnia przeszkoda. Posterunek na drodze prowadzącej do bramy Błękitnego Domu. Z wartowni wyszedł jeden z żołnierzy.
Stój, kto idzie?
Patrol kontrwywiadowczy. Wracamy z misji w górach.
Dokumenty.
Północno-koreańscy komandosi mieli na sobie mundury armii południowo-koreańskiej i świetnie podrobione dokumenty. Wartownik przepuścił ich, ale postanowił sprawdzić, czy rzeczywiście jakiś patrol został wysłany w góry. Zadzwonił do dowództwa.
Zatrzymałem oddział 30 żołnierzy. Dowódca w stopniu porucznika podał, że wracają z gór po misji kontrwywiadowczej. Dokumenty mają w porządku.